Wszystkie pierdolone creepery tutaj wybuchały, dlatego mam takie dziury wszędzie.
Tak powiadasz? Tutaj creepery?
No jasne. No nie, no co ty, nie. Przecież ja creepera żadnego nigdy nie widziałem, przecież to jest taka spokojna okolica, no jasne, no brawo.
Nie, co ty?
Kurde.
There is creeper on the floor. No, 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 no. There is creeper on the shop floor. No, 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 no.
Co ty pierdolisz, kuźwa? Ogólnie nie śpiewaj, bo je wywołasz, kurde. To jest jakieś takie zaklęcie na nie.
Oko to dobra. Hokus pokus.
Alrighty. Dobra, zaraz będę w naszej fabryce.
Gdzie ja wsadziłem? Gdzie ja wsadziłem?
O.
Właściwie.
Czekajcie, a pickaxe.
A, co mi tam?
Dobra, przebiłem się do fabryki. Cool, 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 cool.
Przebiłeś się.
Ha. Ja tutaj podciągnąć te kable tak, żeby... Chociaż ja puszczę tutaj, tędy. A, to będzie ok. No, dobra, brakło mi kabli. <laughs> Muszę więcej zrobić, ja pierdolę. Jak będzie dużo.
Znowu ci brakło?
No.
Shit.
Spoko, jest dobrze. Zrobię ich 5000 teraz.
O kurwa mać, ale imprezka u nas jest tam. Cześć szkieletorowi jeden creeper.
Gdzie? O kuźwa, gdzie akurat on musiał tam podejść?
Uważaj, uważaj, uważaj. Ja nie będę podchodził. Ty podchodzisz?
Dobra, wiesz co? Ty rozwal szkieleta, a ja...
No tylko jak ja podejdę do szkieletora, to...
Dobra, okej, zabiłem. Spoko. Nie ma się co bać.
Że ząbek wchodzi, kuźwa. Zombie, spieprzać z mojej piramidy, kuźwa.
Okej. Co ja robiłem? Aha, już wiem, co robiłem. Co chciałem robić. Szkło.
Kuźwa, tutaj jeszcze dwa szkieletory są, ja pierdyle.
Na, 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 na.
Naprawdę, ja ich wywołałem, Bager.
Pierdol dostaniesz, kuźwa.
Gin, sukinsynie.
Właściwie porobię po 10. Ja pierdolę. Tych diamentów teraz pójdzie. Trzeba będzie je potworzyć.
Ogólnie, Bager, ja ci mówiłem o tym fakcie o Kleopatrze, nie? Kiedyś.
No, że co?
W jakich ona czasach żyła, a w jakich my żyjemy.
No, wspominałeś coś kiedyś.
A czy ja to mówiłem widzom?
Chyba też.
Też, tak?
No.
Kurwa.
Się powtarzasz, jesteś jak stara płyta, kurde, zciąłeś się.
<laughs> Myślałem, że... Miałem nadzieję, że wam tutaj coś takiego podam, co nie wiecie. A może niektórzy nie wiedzą. Ha. I co wtedy?
Może nie oglądaj odcinka akurat.
No.
Da, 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 da. Ta, ten brązowy wygląda jak gówno.
<laughs>
Spoko.
Dasz radę. Ale spadłeś, słyszałem.
No, czyli... Dobra, to pójdziemy tędy.
Ogólnie teraz buduję swoją piramidę, Bager. Kuźwa, to ja będę jak, nie wiem, Hobbs, to jest tak wielka piramida jak Cheopsa albo, nie wiem, Hefrera.
<laughs> Kurwa. Ale wiesz, że na przykład piramidy uważane są za takie miejsca, gdzie jakaś dobra energia zawsze oddziaływuje.
No, energia będzie magazynowana. <laughs>
No, pod tym względem to akurat wszystko się zgadza. Dobra, gdzie jest... Okej, to zatkamy w takim razie.
Niebieski. Pociągniemy niebieski teraz.
Mhm.
Więcej kolorów nie mam. Niebieski ciągniemy.
No i znowu brakło. Dobra, spoko. Jesteśmy bliżej podłączenia niż dalej, więc jest okej. No jak to wszystko podłączymy, to będzie zajebiście wręcz.
Uuu, będziemy mieli tyle energii, że nie będę musiał kupować tych paluszków, żeby podłączyć laptopa swojego.
No, no. Będziemy się po prostu, nie wiem, pływali w energii.
Żebym miał...
Stworzymy sobie wannę, wlejemy wody i podłączymy prąd. <laughs> I będzie...
Troszkę dziwnie brzmi, ale spoko, spoko, Bager. Wszystko jest możliwe, wszystko da się zrobić, więc...
No, oj, będzie wesoło. Rain, o Boże, ile tego mamy?
Gdzie jest żółty?
Ruby, o.
Żółty, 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 chodź tutaj żółty. Pięknie.
O Jezus Maria, ile ty tego Cactus Green zrobiłeś? Czemu tutaj tyle tego jest? Ja 4 odłożę, 8 odłożę.
Gdzie co? A, to tak, to możesz... Ej, a może białą wełnę też zastosuję, co nie? Bo
No jasne, spoko, nie ma sprawy.
to wezmę czubek, zrobię.
Dobra, robię diamenty powoli. Zobaczymy, ile wyjdzie. Tu jest. Z tego wyjdzie 5, 6.
Tadam.
Mało.
Skończyłem!
Zrobiłeś? Wow.
Piramidę tak.
No to w miarę szybko ci poszło.
Czekaj, muszę teraz porozwalać to, co...
Emeraldy.
Szybko, czy ja wiem, co chwilę się wracałem, bo... <laughs> Bardzo mało miałem tych wszystkich rzeczy.
No, no.
Tak, zerkam, zerkam. O, tu jest ta dziura, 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 dziura.
Dobra, mam 14 diamentów. Ciekawe, czy mi wystarczy. Co tutaj wziąłem? A, Nikolaj jeszcze. O, zrobimy. 15. Oj, co ja robię? Mam 15 diamentów. Jeden jest w tej skrzyni, więc nie zepsuj go. Bo dostaniesz pierdol. Ja zrobię 7.
O nie.
Tak myślę. No.
Jest wyjście z tej dziury? To wlecę na dół zobaczyć, co tam jest. O!
Nie ma wyjścia. Zatkane jest po obu stronach.
Kuźwa. Wszedłem właśnie. <laughs> Wiesz co, będziemy musieli tutaj, nie wiem, coś zrobić, żeby te creepery czy szkieletory nam nie chodziły.
No. Co się wymyśli? Ja tak tutaj kawałek po kawałku ten glass fiber optic, czy jak to się nazywa, kuźwa. Glass fiber cable stawiam. Także ty już zrobiłeś piramidę, mówisz, tak?
Tak, tylko ja mam stąd kuźwa wyjść teraz.
Musisz sobie wykopać, raczej podstawiaj klocki pod sobą.
Tylko szukam, aha, tu jest ten wyjście. Muszę podstawiać tą całą wełnę, bo mam tyle tej wełny teraz.
A to ci psikus.
Dobra, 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 dobra. Nie wiem, takie wejście szerokie zrobiłem. Mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzać.
Chwila. Jestem zajęty. <laughs> Stawiałem kładzeniem kabli.
<laughs>
Kładzieniem kabli. Kładziem kable. Klable.
Ja odstawiam wełnę, jak co, to będzie dostępna w skrzyni.
Dobra, już tak niewiele brakuje. Dobra, to trzeba zrobić w takim razie Wooden Conductive Pipe i Gold Conductive Pipe, energy link. Ty zbuduj MFI.
Czekaj, czekaj, odstawiam produkty. Co to jest czerwona?
Jest żarcie.
Redstone mi się przyda. To mogę odłożyć.
Niam, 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 niam.
To dam tutaj.
Niam, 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 niam.
Biała wełna tutaj. Węgiel mam przy sobie, nie wiem czemu. Aha, bo ten.
Kuźwa, diamenty leżały na podłodze. Masakra. O, ja chyba wyrzuciłem przypadkiem je.
Gdzie położyć węgiel? Tutaj do tej skrzyni nie.
Nie, węgiel daj tutaj do tej ostatniej.
Ostatni, dobra.
No. Dobra, ja muszę zrobić jeszcze kilka tych glass fiber cables.
O, jest.
Jak zrobię 3, 4, 5, dobra, 5. O Jezusiu.
Zjadł. MFI powiadasz, tak?
No.
O kuźwa, to jest dużo roboty, ci powiem, Bager.
Zrobię kilka.
Kilka powiadasz?
No.
I jesteś pewien?
No. Tak by można było, nie wiem, połączyć to wszystko. Także na przykład da się je użyć tak, żeby górna kostka była właśnie MFI. W piramidzie.
Górna kost...
W piramidzie. Że czubek.
No da się, da się.
Szczyt.
Oczywiście, wszystko się da.
Okej.
Wiesz co, ja najpierw podstawiam to, co tutaj ja mam, bo mi to kuźwa będzie przeszkadzać. To można przerobić, to przerobić, to muszę odłożyć.
No.
To podkładam. Żeby mieć pięknie inwentory, bo kuźwa będę się gubił w tym wszystkim pewnie. To jest tak kuźwa skomplikowane, ci powiem.
To są dwie możliwości. Możemy podłączyć całe wszystkie MFI do naszych tutaj maceratorów i tej elektrycznych furnace'ów, ale trzeba by postawić te wszystkie maszyny, które zbijają napięcie, bo tam jest wysokie napięcie, 250 coś tam, albo 512.
Mhm.
Albo wydaje mi się, że wystarczy nam te nasze wszystkie, właściwie wszystkie, cztery generatory słoneczne. Cztery panele do zasilania tego wszystkiego, a całą energię z lawy użyjemy po prostu do naszej kopalni. Wydaje mi się to w miarę rozsądne rozwiązanie.
Też idea jest, no. No, kopalnia musi być ciągle zasilana.
A.
Dobra, to zaczynamy. No, co ja potrzebuję do tego? Ja potrzebuję gold cables. Mamy jakieś tutaj? Oczywiście nie.
Co potrzebujesz?
Złote kable.
A. Wood.
No to weźmiemy kostki, znaczy ten sztabki złota. Gdzie mamy rubber? Gumę. Gdzieś tutaj była, nie?
Rubber gdzieś powinno być. Gdzieś tam gumki są.
Jest, tutaj jest. Gumki są. O.
Co ty robisz?
Właściwie. Czekaj, bo ile ty chcesz tej MFI? Dużo, nie?
No. Ile tam się zmieści? Bo to trzeba stawić te cztery zmieszczą się.
Cztery. Cztery co najmniej będą.
No to cztery zrób. Nie musisz wszystkie od razu, możesz na przykład zrobić jeden.
Ja sobie postaram się zrobić dwa może na samym początku. Jak się uda.
Proszę.
Jeśli czego nie schrzanię.
O.
Cztery. I tych kabli potrzebujemy cztery więcej. Jeszcze, jeszcze.
Okej. To będzie tak. Fuck. Okej, dobra.
12. Dobra. Na przyszłość się przyda. Gumę odkładamy.
Gdzie ten sandstone mam tutaj? Dobra.
What's up, man? Jak tam bronisz nasze maszyny, majster?
Wiesz co, zrobię to tak. A nie, chwila.
Ty masz jakieś diamenty?
No.
Będę potrzebował.
Są tylko 4 w tym skrzyni tam. Skondensuj to. Albo... Dobra, wiesz co, tutaj są w kondenserze. Jest jeden diament, zaraz dorzucę coś.
No to weź do ja potrzebowałbym dwa co najmniej.
Wiesz co, wezmę sztabki, kuźwa. Mamy tutaj dużo tego tinu. Iron. Copper. No, przecież to jest w cholerę tego i jeszcze trochę.
I machine block.
Tin, copper, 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 iron, iron, tin, iron, bones.
O, zajebiście.
Wow, 6. Ty dorzucałeś coś, czy nie?
Kości. <laughs> Nie wiem, coś tam rzuciłem, ale to nic takiego.
Zobacz, ile mamy diamencików. Dobra, ja ukradnę
Wow, biorę te. Biorę te.
5. Okej, niech tam one tam leżą.
Dobra, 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 dobra.
Ja sam muszę zrobić jeszcze kilka tych. No właściwie. No okej, okej. Kurde, brakuje akurat. Gdzie są te? A, wpadną do mnie. Redstone. Mam jakiś glass, mamy.
To moje, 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 moje. Dobra, udało się zakosić. Dobra, a, wracamy, kuźwa. Po co odchodziłem? Tak, z tego co pamiętam, machine block dajemy. Kuźwa, chyba na środku było. Nie wiedziałem, że z tego da się zrobić refined iron.
Z czego?
Z machine blocku.
O. Dziwna sprawa. A nie, o. Możliwe, że akurat w skład Machine Block wchodzi Refined Iron i da się to odzyskać jakoś. Dlatego tak dziwnie to jest.
Pewnie tak.
Da, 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 da.
Machine.
Dobra, to jak będziesz miał ten Energy... Kurde, nie Energy Link, tylko MFI, to mi powiedz.
Dobra, czekaj, czekaj, bo tutaj mam za mało tych energy crystal, zrobiłem za mało. Muszę mieć więcej diamentów. Zakoszę diamenty.
Da, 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 da. Jest już ciemno. Du, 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 du. Tyle pamiętam z piosenki Phila i dobrze.
Właściwie...
Aż mi się źle zrobiło, że ja coś takiego wiedziałem.
Kuźwa, gdzie są redstony?
Ech. Już jestem skażony. Potem będę musiał włączyć sobie heavy metal i posłuchać przez 2 dni, żeby zapomnieć o tej piosence.
<laughs>
Double slab. Ja to mam. Ech.
Film to jest jedna z większych skaz na polskim. Nie wiem.
W Polsce ogólnie.
Czy w Polsce można ogólnie nazwać to, co jest stworzone muzyką? Ciężko powiedzieć.
No nie, to ja bym nazwał to programami.
Wow, fuck! Jezu, to są trzy zombiaki.
Dawaj czadu. Nie chcę słyszeć żadnych wybuchów.
Zombiaki, więc spoko. One nie wybuchają. No chyba, że to są jakieś terroryści. Zombiaki terroryści. Niczym Ahmed the Dead Terrorist.
6, 2, 2, 2, 2. Pięknie.
No niestety w Polsce doszło do takiej sytuacji, że tak samo jak z piłką nożną.
Hu.
Nie mamy piłkarzy, tylko mamy kopaczy piłki, no, a nie piłkarzy z prawdziwego zdarzenia. Czy to jest to samo, to samo. Artyści to też, kurde, kiepscy są. To wszystko za łatwo im idzie. Za mało pracy wkładają to, co robią.
Bagi, ja ci powiem, że kasa uderzyła do głowy.
No.